A więc siema wszystkim, witam was na moim kanale. To będzie pierwszy odcinek. Zacznijmy od supermoto. Tematyka będzie ogólnie też różna. Głównie będzie jazda, ale wiadomo, też będą jakieś nauki, bo uczę się jeździć na kole. Więc będziecie mogli zawsze coś pomóc w komentarzach, co robię źle, co nie. No ogólnie Husqvarna stara, ale idzie. Fajnie, jak tak z obrotów strzela, tak strzela, nie? To jest coś pięknego, nie? Pojadę, pojadę w takie Pojadę w takie jedno miejsce, tutaj w okolicy mamy. Tam trenują ludzie, ja wam pokażę Husqvarnę. Ogólnie jak ją kupiłem, była w opłakanym stanie, ale pomalowałem ją. Jeszcze wydech muszę zmienić. Mam już nawet, ale nie ma czasu założyć. Musicie zrozumieć, dopiero się uczę. Także te stawianie na gumę jest słabe. Wiadomo, czasem coś wyjdzie, ale to jest naprawdę czasem. Ale powoli, powoli się nauczymy. Ogólnie się tak zastanawiałem, jak to będzie. Jak ja będę tak sam do siebie gadał, żeby nagrać jakiś filmik, ale w sumie, w sumie nie ma tragedii.
Nikogo nie ma, także można na spokojnie zademonstrować sprzęt. No dobra, popatrzyli, jedziemy dalej. To jest właśnie to stare supermoto, trzeba kopać. Ale pali na szczęście dobrze. No i tutaj jest fajne miejsce, żeby sobie potrenować to koło. Ale niestety mam jeszcze tam taką blokadę, boję się. Czasem coś wyjdzie. No czasem coś wyjdzie, ale wiadomo. Strach jest silniejszy. Hamulcem nauczyłem się już operować, więc nie powinno być tragedii, nie powinno przechylić. No ale wiadomo, człowiek się boi i to jest największy kłopot tej nauki. No i zgasło. Kurde. Zapomniałem kranika odkręcić. Ogólnie jest to Husqvarna. Jest to Husqvarna S M R pięćset siedemdziesiąt. Już nie pamiętam, ile ona ma dokładnie koni, ale sprawdzałem kiedyś chyba z pięćdziesiąt. To jest czterosuw. Zresztą słychać. Rocznik bodajże zero trzy albo zero cztery.
Boję się, jadę tak, boję się jechać tak, nie? I to jest właśnie, to jest właśnie uciążliwe. No ale spokojnie. Nie ma co się śpieszyć. No dobra, jeśli ktoś to w ogóle oglądnie, jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę u góry, zostawcie komentarz, subskrypcję. No i tyle. Dzięki za oglądanie, cześć.